Siema. Obiecałem Wam film, więc mam chwilę i się za niego zabieram. Natomiast no zaznaczę tutaj nie jakiś dupochron czy coś, ale no nie jest to porada. Nie chcę Was gdzieś tam wprowadzić w jakieś bambuko czy coś takiego. Nie chcę, żebyście tracili kasy, bo wiecie, jakie mam do tego ogólnie podejście. I tak samo chciałbym tutaj nawiązać do takiego jednego przykładu od gościa tutaj od nas z grupy i tak samo do swojego. I też nie chcę, żeby ktoś tutaj pomyślał, że gdzieś komuś tam wytykam jakieś błędy czy coś takiego. Po prostu no, tak działa człowiek, tak na dobrą sprawę, tak? Są wahania nastroju i tak dalej, jest obawa, wiecie, jak to wszystko wygląda. No i powoli sobie tak przejdziemy. Ogólnie to Wam powiem, że generalnie na jakiś tam wykres BTC czy ETH ja już tam specjalnie nie patrzę jakoś, bo wydaje mi się, że po prostu nie ma sensu, bo tak jak kiedy tam w piątek chyba wyszła ta informacja od Trumpa, że znowu jakimiś tam cłami się bawi, znowu tam dostaliśmy jakieś korekty. Przy czym tak w ogóle Wam zaznaczę, że korekty to też nie jest tak, że w momencie, gdy mamy korektę, to zmienia nam się trend, bo zaraz Wam to pokażę. O, zobaczcie, tutaj mamy tą naszą korektę i spoko, no cena spada, ale tak na dobrą sprawę tutaj jesteśmy dalej w trendzie wzrostowym. Nawet jak sobie oddalimy ten okres, <clears throat> to dalej jesteśmy w trendzie wzrostowym i nawet jakbyśmy gdzieś tutaj się zbliżyli do tej linii globalnej, nazwijmy, no to dobra, no byłoby to kijowe, ale generalnie to nie zbija, niczego tak na dobrą sprawę nie zmienia, no poza tym, że portfele nam spadają, tak, i nic więcej, także miejcie to na uwadze. Tak samo konsolidacja też jest korektą, także musicie sobie to też jakoś tam poukładać w głowie. Co dalej się będzie działo? Powiem wam, że już nie wiem, już to ma tak, wiecie co, już takie przemęczenie jest z tym wszystkim, co się jutro wydarzy i nie chce mi się nabijać, nie chcę sobie nabijać do głowy jakichś tam rzeczy, bo nie widzę po prostu sensu, po prostu czekam, tak jak wam mówię, to od długiego, długiego czasu i zobaczymy po prostu, co będzie, tak? Jedyne, co mi się wydaje, to to, że następny miesiąc będzie spadkowy, czyli mowa o sierpniu i gdzieś tam może od września znowu po prostu ruszymy z kopyta. Natomiast czy tak będzie, nie mam pojęcia, no ale tak mi się tutaj coś teraz w głowie rysuje. Zobaczmy, czy dałoby radę to zrobić w taki sposób. Ugh.
Tak se może, jakieś tam te całe fake outy i tak dalej. Tu może znowu byśmy gdzieś mieli zejść na jakieś tam plus minus stówę. No nie wiem, pożyjemy, zobaczymy. I teraz tak ogólnie Hossa, Bessa i tak dalej. Wiecie co, ja się tak zaczynam zastanawiać powoli, czy takie coś naprawdę występuje i zastanawiam się, czy to wszystko nie jest po prostu skorelelowane. Oto w 2021 roku też było to M2 rosnące. Także no, ja tu mimo wszystko obstawiam, że będziemy jechać do góry. Jak bardzo nie wiem. Czy altsezon będzie, nie wiem. Natomiast moje zdanie jest niezmienne. Uważam, że ten altsezon się pojawi. Ciężko jest to określić w jakim stopniu, czy to będzie, czy wiecie, czy tokeny będą nam rosły razy 2, czy razy pierdylion. Nie mam bladego pojęcia, ale uważam, że sezon się pojawi, tylko musimy do niego po prostu dotrwać. I czekajcie, bo mam tutaj całą roadmapę na tego filma. Muszę sobie podejrzeć. Ok, dobra. Następna rzecz to jest generalnie, co tu pierwsze powiedzieć, Twitter i jego narrację. Zaraz Wam tu powiem, o co chodzi. I tak jak właśnie tutaj nasz Banmaster mówił, że, jak on to mi powiedział, że sprzedał na 2400 tutaj przed tą zwałką, bo wiecie, co było na Twitterze, lecimy do zera, bla, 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 ustawiam sobie order, zlecenie na tam, nie wiem, 500, 700, czy ile by to nie było. I zawsze generalnie to tak występuje. I zawsze jest tak, że jeżeli będziemy, nie wiem, tutaj, czy będziemy tutaj, to jak będziemy tutaj, to będziemy, powiedzmy, że będziemy, no nie, no dobra, na tam 8000. No, chyba źle kliknąłem. Dobra, na 8000, to będą krzyczeć, że lecimy na tam, nie wiem, 10, 12, 15. Jak będziemy spadać, to będą krzyczeć, że lecimy na jeszcze generalnie niżej, prawie że do zera. I zawsze to tak jest. I tak starajcie się od tego wybraniać. I załóżcie sobie w głowie jakiś tam swój mechanizm, tak, że jeżeli dajmy na to czekacie na ten altsezon, czy czekacie na pompę tych tokenów, które macie, to albo bądźcie stanowczy, albo nie wiem, próbujcie sobie robić jakieś tam skalpy, tak, żeby trzymać się po prostu jakichś tam swoich założeń, bo właśnie dzieją się takie rzeczy, że tutaj sprzedajecie, tutaj coś tam sobie odkupicie i znowu gdzieś tam sprzedacie, bo liczycie, że jest odbitka i później cena leci do dołu i wtedy sobie kupicie tego jeszcze więcej, a z reguły tak się nie dzieje. I też na moim przykładzie Wam powiem, że ja kupiłem Ethera gdzieś Między 1500 a 1600, tak mi się pamięta. Może między 1600, nie, 1500, 1600, no, jakoś tak. I też liczyłem, że gdzieś tam jeszcze zejdziemy chwilę niżej i na poziomie tutaj 1800 sprzedałem. Już nie pamiętam, czy to, co kupiłem, czy może trochę mniej, nieistotne. I liczyłem, że sobie odkupię jeszcze niżej tutaj. Niestety się nie udało, nie doczekałem się już do tego momentu. No i co? No i siedzę w dolcach w tym momencie i nic się nie dzieje generalnie, tak? Ale nie róbcie czegoś takiego, że pod wpływem czyjegoś zdania, czyichś słów podejmujecie decyzję, bo to jest bez sensu. To do niczego was nie doprowadzi i tak na dobrą sprawę, jeżeli ten sezon przyjdzie, to będzie tak, że zostaniecie po prostu z tokenami, bo każdy będzie krzyczał, że coś tam będzie jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej i będziecie czekać, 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 aż w pewnym momencie obudzicie się rano i się okaże, że wasz portfel jest, nie wiem, o 70% mniej warty i tak się to skończy. Także naprawdę, jeżeli miejcie w głowie taki jakiś, nie wiem, szablon tego swojego działania i się jakoś tam tego trzymajcie, tak? Jeżeli, tak jak wam już kiedyś mówiłem, że jeżeli token wam robi jakiś tam dobry wynik, ożeńcie go nie w całości, w jakiejś tam części, ale naprawdę spieniężcie się, bo o to w tym wszystkim chodzi. Nie chodzi o to, żeby kupować te tokeny i trzymać ich, nie wiem, po 20 lat, bo to, nie wiem, nie jest wasz piesek, kotek czy inne jakieś zwierzątko, tylko chodzi o to, żeby tutaj zarobić, tak? I musicie sobie to tak poukładać w głowie, żeby po prostu jakoś wyjść z tego, wiecie, na plus po prostu. Dlatego, wiecie, też są takie, no z tych influ dużych robią jakieś tam swoje wpisy, czy to na Twitterze, czy na YouTubie, te tokeny zrobią tam ileś xów, tak, ale skąd ta osoba wie, bo co? Przecież tak na dobrą sprawę tutaj, czy <laughs> dany token ma faktycznie jakieś tam podstawy do wzrostów, czy nie ma, to tak na dobrą sprawę w tym momencie rynek jest tak popsuty, może i był już kiedyś, ale też może inaczej trochę na to patrzyłem, że to tak na dobrą sprawę nie ma żadnego takiego, wiecie, przełożenia, tak, bo nie wiem, Ethereum, które jest, z którego ludzie korzystają codziennie, nie potrafi porządnie sobie odrosnąć, a jakiś tam memecoin, którego tworzy ktoś na 15 minut, czy nawet na dłużej, robi jakieś tam mega, mega wyniki, a tak na dobrą sprawę, no niczego w żaden sposób z tego nie korzystamy, tak, więc no tak trochę trzeba do tego podejść, no, z rozsądkiem, tak nazwę, bez obrazy dla nikogo, bo tak jak mówię, nie chodzi tutaj kompletnie o to, tak.
No, także trzymajcie się po prostu jakichś tam swoich założeń i na nich bazujcie, a nie na tym, co mówi ktoś tam z jakichś powodów bez pokrycia, tak na dobrą sprawę i tyle, i będzie dobrze. Kolejna rzecz, to też już Wam kiedyś mówiłem, ale tu się muszę cofnąć do... Nie mam XRP tutaj na liście. Dlaczego XRP? To właśnie dlatego, że też nawet ta sama osoba tam ostatnio mówiła, że jest zła, że sprzedała go... Czekajcie. Że sprzedała go gdzieś tam w okolicach, no nie wiem, 2 dolarów, tak, no a mamy w tym momencie 3,60. I to też tak na dobrą sprawę nic nie zmienia, no bo zarobiliście swoje. Jak będziecie czekać na to, żeby sprzedać tu, czy tu i odkupić tu i znowu sprzedać tu, to też zostaniecie z tokenami, bo przyjdzie w pewnym momencie taka sytuacja, że dobra, będzie to rosło, będzie to rosło, tak samo jak było ostatnio z Zorą. O, do Zory przejdziemy. Do Zory przejdziemy. Nie wiem, gdzie tu będzie jakiś tam wykres. I teraz zobaczcie, i co mają, i zobaczcie, tutaj tak w ogóle testuję sobie tego Vector Candles i tutaj pokazuję no świece wolumenowe, tak na dobrą sprawę. Tu, gdzie są te takie bardziej zielone, to znaczy, że no tutaj faktycznie te zakupy jakieś tam były. Natomiast tu, tak to rozumiem przynajmniej, tu gdzie tych kolorów nie ma, czy tak jak jest czerwień, to też że duża sprzedaż była. Natomiast te takie, nie wiem, te kolory takie, no wiecie, niejasne, tak nie tak, no to są po prostu jakieś tam zwykłe handlówki. I co mają zrobić teraz osoby, które wchodziły tutaj? Jak zobaczcie, tutaj jest świeca wolumenowa, na obecną chwilę mówię, bo jeżeli na przykład za miesiąc ta cała Zora pójdzie, nie wiem, na dolara powiedzmy, no to spoko, to sobie wyjdą, ale jak nie pójdzie, no to sorry, ale zostają w ciemnej D i będą to trzymać, ile będą trzymać, albo token upadnie, albo gdzieś tam sprzedadzą po jakichś tam śmiesznych pieniądzach i tak się to zakończy. Więc naprawdę, jeżeli zrobił wam to token zysk, to nie żałujcie tego, że go sprzedaliście, bo tak na dobrą sprawę, jeżeli na przykład w Zorze nie byliście, a urósł, no to dobra, na początku mogłoby być takie, kurde, no miałem kupić, czy mogłem nie sprzedawać tego dropa, czy cokolwiek innego, ale tak na dobrą sprawę mija wam tam parę godzin czy coś i zapominacie o tym, że taka sytuacja miała miejsce i żyjecie sobie dalej, tak? Natomiast to, co mieliście, sprzedaliście nie na samym szczycie, To magluje wam w głowie po prostu cały czas, że o, sprzedałeś, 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 a mogło jeszcze dalej rosnąć, tak? Tylko nikt nie bierze pod uwagę tego, że dobra, ty sprzedałeś powiedzmy tutaj, cena urosła, ale włączysz ten wykres za, nie wiem, 2 miesiące czy jakiś tam inny okres czasu i się okaże, że cena będzie tutaj. I co, wtedy dobrą decyzją było to, że sprzedaliście w tym momencie, a nie w tym momencie? Czy jednak dobrze, że żeście poczekali, bo cena jednak spadła wam poniżej tego pułapu, kasę macie u siebie na portfelu. Musicie sobie naprawdę to tak, kurczę, no z głową, naprawdę rozsądnie, żeby to było, bo się to źle skończy. No tak wam powiem, bo naprawdę pamiętam, co było w tym poprzednim cyklu i bardzo łatwo można było umoczyć pieniądze. Zresztą ja też zostałem z jakimiś tam tokenami i wiem to z autopsji po prostu, tak, że no to boli po prostu, no i tyle wam mogę powiedzieć. Teraz tak, jak tam ostatnio żeśmy rozmawiali, to następny punkt tak w ogóle. Dobra, ja wam tu odpalę akurat algo, bo to algo, znaczy nie chcę tu nikomu, wiecie, żeby nikt nie pomyślał, że rekomenduję czy coś, ale kusi mnie po prostu i na tym tokenie sobie przysiądę po prostu i generalnie ja sobie go tutaj, powiem, podkupuję, tak? Natomiast jeżeli tam, bo tam mówiliście, że o, pociąg wam odjeżdża i tak dalej, i tak dalej, nic wam nie odjeżdża, spokojnie. I teraz tak, jeżeli na przykład sobie kupujecie jakieś coś, nieważne co to jest, tak, i dajmy na to przychodzi wam korekta i token wam tutaj spadł. No, nie wiem, kiedy ta korekta się zaczęła, poczekajcie na chwilę. Nie no dobra, stąd może zacznę, bo tutaj była ta zwałka taka mocniejsza w czwartek. W czwartek. O, dobra, czyli stąd, tak? I jeżeli na przykład chcecie sobie podkupować <coughs> jakiś tam ten token, to też pamiętajcie o tym, że nie mówię, że to jest reguła, ale bardzo często się tak zdarza, że cena wam zjedzie, wy tu kupicie, powiedzmy, no czy gdzieś tutaj, a to zrobi podbitkę i zjedzie wam jeszcze troszeczkę niżej. Także na tą drugą nogę czasami warto jest poczekać, bo ona dosyć często występuje, tylko tak jak mówię, no nie musi to być rutyna, ale możecie sobie ten portfel zakupowy możecie sobie rozłożyć, nie wiem, na pół na przykład, że połowę kupujecie sobie za tutaj w razie W, natomiast jeżeli nie spadnie, no to ta połóweczka będzie wam szła po prostu do góry. Natomiast jeżeli no, chcecie tak trochę bardziej odważnie czy coś, to mówię, to często się tutaj pojawia jeszcze jedna ta noga i często po prostu można coś tam wyrwać więcej tych tokenów.
I teraz Wam powiem jeszcze tak jedną rzecz, bo tam, no ja tam czasami mówię, że gdzieś tam jakiegoś o kipa mi chodzi tak na dobrą sprawę, że gdzieś tam będę chciał go odkupić, znaczy w sumie to już go odkupiłem raz. Zaraz Wam powiem, dlaczego tak robię. Znaczy, bo zobaczcie, to jest drop generalnie, nie rekomenduję nikomu ani nic takiego. Ale zobaczcie, ten drop na początku, ja tam pamiętam, że on był warty coś około 200 dolarów, plus minus. I teraz tak, odpaliłem sobie tu kalkulator. To spadło około 99% od samego tutaj szczytu do obecnej ceny, mniej więcej. To było warte wtedy około 200, tak jak powiedziałem. W tym momencie, ja tam mam, nie wiem, chyba 9000 tych tokenów, mówię o dropie, bo coś odkupiłem, ale to nieistotne. Jeżeli sobie 9000 pomnożymy przez 0, raz, 2, 3, 5, 3, wychodzi nam 5 dolarów. Więc jak ja teraz za 5 dolarów sobie kupię, poczekajcie, i dobra, mniej więcej, niech mi to zrobi do tutaj tego oporu, to mam razy 7. No to z 5 dolarów robi wam się 35. Mówimy o 5 dolarach. Niech wam podejdzie tutaj, to już jest razy 15. A jak wam podejdzie tutaj, no to macie razy 40. No i teraz takie pytanie. To nie chodzi o tą wartość swojego wkładu, tylko chodzi o, wiecie, ten cały risk ratio, jak to tam się mówi. Więc ryzykuję w tym momencie utratę 5 dolarów, a mogę mieć ich 200. Więc to jest no taka kwota, że jestem w stanie zaryzykować o to, że ten token gdzieś tam odbije, tym bardziej, że na początku tam jeszcze jak to się pojawiło, ten kip cały, no to no było tak stosunkowo głośno o tym, więc ja liczę, że jego czas gdzieś tam wróci. Czy wróci, nie wiem, ale takie ryzyko jestem w stanie sobie podjąć. I o, tutaj nie ma. I nawet jak sobie zobaczycie, znaczy generalnie to chyba wszystkie te tokeny w tym momencie tak wyglądają, że no wszystko szura gdzieś tam pod nie, były jakieś tam podbitki, ale niespecjalnie duże. I jak sobie spojrzycie, <clears throat> no i nie wiem czemu akurat na tygodniówce nie widzę, ale gdzieś mi się wydaje, że było, może na trzydniówce. 3 dni chyba nie mogę włączyć tutaj.
Nie. No ale było na tygodniówce i na wielu, wielu tych tokenach. Ja wiem, że to te dywergencje nie zawsze wychodzą, ale generalnie te dywergencje się pojawiają. I w momencie, jak się pojawiają dywergencje na takich tygodniówkach, czy nawet miesięczniówkach, które też są, no to te ruchy są dużo, dużo bardziej agresywne i może być taka sytuacja, że spadaj mi stąd. Może być taka sytuacja, że a, nie ma, no dobra, no to kij, że naprawdę jeden dzień wolumenowy będzie i ta cena naprawdę wystrzeli. Znaczy nie mówię wam tu tak jak wiecie, no ja to tak nie lubię o tych tokenach konkretnych gadać, bo żeby mnie tam ktoś za słówko później nie wziął, ale generalnie no, cena naprawdę diametralnie może się zmienić w bardzo krótkim czasie i generalnie osoby no, po prostu się będą na to w cudzysłowie nabierać, tak, i będą kupowali, kupowali, tak jak to przeważnie w tym sezonie to wszystko wygląda. Natomiast mówię, no ja nie wiem, co się wydarzy, tak? Chciałbym, tak jak też wam ostatnio mówiłem, chciałbym mieć szklaną kulę, powiedzieć wam, że jutro o 16 to i to urośnie, no ale nie wiem tego, tak? Więc po prostu wam mówię, bo wiem, jakie są te narracje, tak? Jak to odpalicie sobie YouTube'a, to, czy nawet tego Twittera, to wszyscy są wiecznie bullish, tak? I wszystko jest zarąbiście do momentu, aż się coś nie spierdzieli, tak? I wtedy jest dupa, no. I tylko jest naganianie i naganianie. A mi nie chodzi o to, żeby was naganiać, tylko chodzi mi o to, żeby was po prostu przestrzec, tak? Jak człowiek człowieka, bo no bo tak, no bo takim jestem po prostu człowiekiem i tyle, no. Wrócę sobie na chwilę tutaj do tej dominacji, tu, o, no, bo wam tam wrzucałem kiedyś na Twittera. No i mówię, boję się tutaj tego, sorry, zapomniałem o tym, że właśnie ta fala B gdzieś tutaj podejdzie dosyć wysoko, te alty znowu powybijają dołki i dopiero wtedy gdzieś tam spadniemy niżej. Nie wiem, czy to tak będzie, wiadomo, ale wam tu o tym mówię, bo no bo z tym Etherem tak było, że on cały czas jest tak niedoceniony, że tak powiem, tak? Znaczy nic tutaj nie warto cenić, ale jest i tak na dobrą sprawę my jako zwykli użytkownicy żeśmy to sprzedawali, czy tam no, kto sprzedawał, to sprzedawał, ale było. Sprzedawaliśmy to, no bo cena zaczęła jechać w dół, a tak na dobrą sprawę te wszystkie ETF-y to zaczęły kupować, no i wszyscy wielka panika, tak? Natomiast też z drugiej strony wam powiem, że pamiętam jak, czy są takie dwa przykłady. Jedna to teraz tak nie tak dawna, bo no, znalazłem taką grupę, która podobno jest takim guru, jeśli chodzi o Elliotta i na przykład oni mówią, że w tym momencie Rozpoczęliśmy największą korektę, jeśli chodzi o Ethera. To Wam mówię, że do Waszej wiadomości po prostu, a nie po to, żeby Was przestraszyć, bo mówię, osobiście nie zamierzam tutaj nic jakoś specjalnie w tym momencie sprzedawać, co najwyżej jakiś skalp, które też odpuściłem na teraz. Natomiast według nich korekta na Ethera zaczęła się bardzo duża i w tym momencie lecimy na 200, chyba tam 30 czy 250 dolarów, bo tak pokazuje im każde FIBO, znaczy wszystko to tam bardzo ładnie pasuje. Widziałem nawet to zdjęcie i były FIBA, wiecie, te, no te takie, zaraz wam to narysuję, no te zwykłe FIBA. I tak samo są jeszcze drugie FIBA, które pokazują nam czasowość, czyli one są, te kreski są poziomo znowu, tak? I tam wszystko bardzo ładnie im się zapina i faktycznie ładnie się im to zapina, aczkolwiek ja nie kupuję tego. Najwyżej będę sobie pluł w brodę, no trudno, powiedziałem albo wszystko, albo nic. Znaczy nie w takim kontekście, że nie wiem, sprzedałem nerkę i kupiłem sobie Ethera, ale generalnie to, co mam, no to zostawiam i mówię, trudno, najwyżej po prostu będę sobie pluł w brodę, będę czekał, nie wiem, kolejne ileś tam lat. No i wtedy będę ewentualnie realizował albo sprzedawał ze stratą. Nie wiem, co będzie naprawdę. Natomiast druga historia to była, już nie pamiętam jaki to okres był, czy to może 20 czy 21 rok, jak gostek taki jeden gdzieś na Twitterach pisał o tym, że dla niego to Ether idzie na 80 dolarów i to było w tamtym okresie, że kurde, no mówię, nie wiem ile to wtedy kosztowało, ale znaczy to już było tak, że Ether gdzieś tam no walił, nie no to 21 musiał być, że tam ten Ether był już, nie wiem, czy to było na poziomie 1000, 2, czy ilu tam było. I mówi, że według na przykład niego, no ten Ether spada już w tym momencie korekci na 80 dolarów. No i też tam jakoś to dokumentował, omawiał i tak dalej, i tak dalej. Przy czym no, minął jakiś tam czas, Ether wybił swoje ATH, później żeśmy spadli, była Bessa i trafiłem na jego wpis. Nie wiem kiedy to było, już była Bessa chyba, tak mi się wydaje. I trafiłem na jego wpis, właściwie odpowiedź jakąś do jakiegoś tam pytania. Nie wiem, czy u niego, czy nie u niego. W każdym razie on napisał, że no tak, to 80 to będzie, ale gdzieś tam w 2026, 2028, tak w tym przedziale. No i tak z jednej strony jedno z drugim by się pokrywało, ale z drugiej strony, no kurde, no do tego czasu mamy jeszcze 2 lata. W 2 lata to może się dużo wydarzyć, a poza tym, czy w ogóle taka sytuacja będzie miała miejsce, piernik wie. Ja tak nie uważam. No, Nie ma to trochę żadnego takiego logicznego wytłumaczenia, tak? Bo jeżeli nawet w tym momencie byśmy, nie wiem, na to ATH nie poszli i faktycznie mielibyśmy bessę, dajmy na to już od, nie wiem, od jutra, to i tak, żeby to spadło gdzieś tam powiedzmy na okolice 100 dolarów, no to no nie, ja takiego czegoś nie kupuję. Mówię, dla mnie nie ma to żadnego logicznego ani wytłumaczenia, ani sensu, więc nie zakładam takiej narracji, że tak to nazwę. I chyba miałem jeszcze jedną rzecz, ale coś tutaj zaraz zobaczę. A, jeszcze jedno, taki obale, taki mit. Bardzo często, szczególnie w hossie, pojawia się takie, chociaż w bessie też, ale pojawia się takie zdanie: inwestuj tyle, ile możesz stracić. Ty, gościu, lecz się, tyle powiem, bo jeżeli chcesz wchodzić, inwestować w cokolwiek, tak na dobrą sprawę, po to, żeby stracić, to lepiej idź do monopolowego, kup sobie flaszkę, siądź ze znajomymi, wypijcie, pogadajcie, bo jeżeli ktoś wchodzi i chce zainwestować po to, żeby zarobić, no to nie po to, żeby stracić, tak? Więc takie hasło, no to jest tak na dobrą sprawę takie pranie głowy, tak? Bo jeżeli miałbym to ująć jakoś po ludzku, to bym powiedział, wchodź taką kwotą, która, nie wiem, nie zaburzy twojej codzienności, twojego życia i tak dalej, a nie mówimy tutaj o stracie żadnej, tak? Bo nie chodzi o to w inwestowaniu, żeby tracić, tylko żeby zarabiać. Także dla mnie to jest trochę taka manipulacja, tak? Bo mówię, no przeważnie się to pojawia, to hasło pojawia się w hossie i no i kupujemy gdzieś tam powiedzmy, znaczy to jest akurat dominacja, ale kupujemy powiedzmy na szczycie, cena się zwala, no i później jest ty, namówiłem, żebyś wchodził, no tak, żeby gdzieś tam miał to na uwadze po prostu, no a to nie chodzi o to, także no też sobie tak nie dajcie pruć głowy, bo to taka droga donikąd i ogólnie to by było na tyle. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, nara.